No i kątóweczka STORM. I to stara. Nowa robi robotę, a zobaczymy starą, bo to jest stara. Dawaj! Kurczę, ten wiatr nam nie da żyć. O, już. Bardzo szeroko strzela, nie? Bardzo szeroko strzela. Bardzo powoli też, nie? Ła, finał. No, powiem wam, ocencie sami, ale no, wyrzutnia do kupienia na biegun. Fajerwerki. Jakby ktoś chciał, to zapraszam. Dzięki, że mogłem ją przetestować.